Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. <laughs> Siemano, siemano. Dzisiaj ta sama woda co ostatnio, tylko że z innej strony. Piątek, dużo ludzi, zobaczymy, co się uda nagrać. Coś się uda nagrać, pogoda średnia, jest flauta generalnie, jest duszno, jest gorąco. No za chmurką, bo za chmurką, no ale jest taka duchota, w ogóle nie ma wiatru, więc ja nie wiem, jak to wyjdzie. Zbiornika zupełnie nie znamy z tej strony, więc nie wiem, czy od dawna trzeba jeździć, sprawdzać, obserwować. Spróbujemy, dobra, nie przedłużam, lecę, łowię, próbuję coś wyciągnąć. Pierwsza miejscówka została bardzo szybko spalona przez innych wędkarzy, którzy stanęli obok mnie dosłownie i zaczęli się rozkładać. Niemożliwe, chyba mam spokój w końcu. Chyba ten cypel jest ok. Mamy tutaj gdzieś zaraz wypłycenie, o tam widzę patyk, to dobrze wiedzieć, żeby się nie zaczepić. Mamy fajną przynętę, kupiłem taką limitowana edition BULLTEEZ. Czemu taka? No bo kurczę, ten niebieski kolor oddaje. Ma tutaj trochę czerwonego, no podoba mi się ta przynęta, nie? Jakby było słońce, to lepsze, ma wciul brakatu. Ale i tak myślę, że może oddać. Jak nie, no to polecimy klasykiem. To jest zajebiste. Tam wiedziałem, że jest to drzewo, myślałem, że jestem nad nim. Kurdie. Dobra, odstrzelić raczej nie odstrzelę tego, ale sprawdzimy, czy rozegnę kotwicę. Nie ma szans. Dobra. No jak widzicie, tutaj przynęta jest? No pewnie, że jest. Tylko jakaś taka niekompletna chyba. Nie no, wszystko. Widzicie? Drzewo jakieś na castingu to jest, co to kurwa jest drzewo? <laughs> Masakra. No to jest zajebiste. Nie zrywasz przynętę. A kotwicę sobie wymienię, a mam całą przynętę. <laughs> To co? To klasyczek, nie? Dobra, to próbuję tam jeszcze raz rzucić. <laughs> Tylko szybciej przeprowadzić. U góry. Żeby nie spadło od razu. Tam też jest drzewo. No tak się nie bawimy, tak już mi się nie podoba. No nic. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj to. Chodź. To jest jakieś takie elastyczniejsze. To może być lekki problem. O, poszło. <laughs> Jaja. To są jakieś jaja. Nie wiem, czy to widzieliście. Jaki patyk. Jaki patyk wyrwałem z tym. A ty masz jeszcze kotwicę? No i się rozgięła kolejna kotwica. Kurwa. No i co teraz? Nasz killer jest rozbrojony. A mogę je zagiąć z powrotem? Co się stanie wtedy? Chyba nie powinno, nie? Raczej powinno być ok, jak sobie dognę je.
No jak nowa. Tak szczerze. Nie powinno się rozgiąć znowu. Ty, no to nie jest głupie. Po co ja mam to przekładać, jak mogę zagiąć z powrotem? Nie? No chyba nie powinno się nic z tym stać. Po problemie z rozginaniem kotwic. Zobaczymy, jak będzie skuteczność ich, czy nie będą się rozginać pod rybą, ale raczej wątpię w to. Ale wiecie, co jak jest lampa? To rzućmy na to. Naprawmy to. <laughs> Będzie git. Jak nowe. Dobra, rzućmy kilka razy. Spróbujmy chociaż. Dobra, tutaj teraz zostanę. Widać, że wędkarsko mocno zrobione. Śmieci są, bo są, jak wszędzie na takich łowiskach. Jakiś kocyk. <laughs> Ale ostatnio taka prowizoryczna mata oddała. Nie wiem, czy widzieliście, ale jest <laughs> szczupak. <laughs> No kurde. Dobra, nie nagrywałem tego. Dobra. Chodź, chodź malusz, czekaj, kurde. Chodź. <laughs> No jest, fajnie. Patrzcie na co? Na nową przynętę, na inną. <laughs> Inną niż zawsze. Wziąłem nagrywanie w ostatniej chwili, więc nie było widać strzału. Ale no, jest szczupaczek. Dobra. Jest szczupaczek. Nieduży, nie mierzę go. Nie mierzę go, bo chłopak trochę walczył. A pokaż, popłyniesz od razu? Chodź, pomogę ci. Popłynął, dobra. No co, jest ryba. Zobaczcie, na co wziął. Inna guma. A też niebieska. Wiedziałem, że odda. Fajna jest. Jest szczupak na BULLTEEZA. To jest taka zatoczka, która ma duży potencjał bardzo rybny. Naprawdę ogromny. Myślę, że to nie stoi jeden. Tylko kilka. Dzisiaj warunki do łowienia niestety nie są zbyt korzystne. Jest strasznie duszno. Obczajka na deeperze. Jak to wygląda wszystko? Fajnie. No ale czy mniej więcej jest taki po prostu równie. Założymy tego jerka. Jestem ciekaw, czy odda. No wygląda cudnie. Też limitowana edycja. Fajny. Tylko dobrze to dokręcić, żeby go nie stracić od razu, co?
Damy mu opaść chłopakowi trochę. Dobra zmiana. Coś innego jeszcze. Jak coś na to złowię, to będę w szoku, nie? No spójrzcie sami na to, no po prostu komiczne. A może się przekona do takich kotletów? No ale jak szczupak jest głodny, to proszę was. Taka guma to jest dla niego nic. Co myślicie, że mi odwaliło już? Że na takie przynęty łowię? Nie, nie, nie. One działają na pewno, mówię wam. Tylko trzeba mieć trochę szczęścia. I rzucić mu pod pysk. No to mogę złowić normalnie 40. Zmiana na coś rozsądniejszego. Nie okonia, a tylko tego. Tego chciałem założyć. Robimy jeszcze kilka rzutów tutaj na to. I idziemy dalej badać tą wodę, bo to miejsce dokładnie bardziej, bo na pewno tu przyjadę jeszcze raz. Dzisiaj tak mniej więcej. No to miejsce wygląda cudownie, po prostu cudownie. Uwielbiam takie miejsca, mega urokliwe. Taka zatoczka ładna. Widzicie, jak jestem kurde sprytny, ja wiedziałem, żeby tutaj przyjechać. Na Google Mapsie tak to nie wygląda fajnie. No ale musicie być ze mnie dumni, że na inną gumę złowiłem szczupaka. Bo ja sam jestem z siebie dumny. Dobra, wykarczujemy trochę, nie? Co mi szkodzi? Szukamy innego fajnego miejsca. Ale komary ci gryzą, ja cię kręcę. Po prostu jeden za drugim. Ła, zostawisz mnie, kurde. Nie no, idziemy stąd, to mi się nie podoba. Jakieś bagno. Wygląda jak bagno, po prostu jedno wielkie bagno. Kurde. Ej, no tutaj to musi oddać. Idealnie w lilię. Zmiana, zmiana, zmiana. Zmiana na coś łownego może. Nie, jesteś łowny, nie przejmuj się, mały. Nie przejmuj się. Po prostu musi być trochę czystsza woda, bo to jest bagno. Chodź ty. Chodź tutaj do mnie. Daleko tobą rzucę. Masz mi złowić rybę. To jest głęboko, więc opadnij trochę. Nie, nie, nie. Nie, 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 niedobrze. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Ojejku. Bardzo niedobrze, bardzo. Czemu? Czemu dzierka? Przecież tam nie było żadnego drzewa. Rzucałem tam cały czas. Ja trzeba mieć pecha, nie? A tutaj są lepsze kotwice. Nie wiem, czemu ja próbuję w ogóle odstrzelić kotwicę.
Uj, uj, tutaj może być. No i chuj. To boli, to boli, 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 bardzo boli. No nic. Jak widać, nie za każdym razem da się rozgiąć kotwicę, nie? Mógł się nie zaczepić kotwicą, tylko wpaść tam cały, bo mu dawałem opaść jak debil. No tam rzucałem kilka razy i nie było żadnego zaczepu, to więc o co chodzi? Nowa woda, nowe zaczepy. To jest życie, kurde. Miałem mieć dzisiaj challenge, żeby nie łowić na tego Sicario. No ale nie, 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 dobra, okej. Na to. To też jest fajne. To co, powtórka? Wyrywamy znowu? Okej, idziemy dalej. Ale bazę dojebali, nie? <laughs> Fajne. Założymy takiego gagatka. No fajne, fajne. Spróbujmy, nie? Dzisiaj jedno branie, nie? No dosłownie jedno branie, jedna ryba. Jeszcze nie nagrałem tego, tylko już nagrałem, jak miałem rybę, nie? No ale dzisiaj taka pogoda. Dziwna trochę. Patrzcie, jaką mam fajną przynętę. Zajebista, nie? Pierwszy raz na to łowię, jeszcze nie miałem na to ryby. Ale wygląda fajnie. Wydaje mi się, że może oddać, nie? Spróbujemy, spróbujemy. Pierdolę. Ja się wystraszyłem. Jak jest ta budka, nie? To tam jest na plakacie laska. Ja myślałem, że tam ktoś tam siedzi. Ja cię kręcę. Nie lubię takiego czegoś. Takiego jakiegoś, nie wiem, ustawienia swoich rzeczy. Dobra, rzucamy tu. Próbujemy, próbujemy. Okej, nic się tutaj nie działo. Nie obrzucamy tego jakoś dokładnie, ale trochę mi się już nie chce. Nie będę ukrywał. Są też takie dni, tak? Mi się nie chce. Mi się dzisiaj nie chce. Mam ochotę się napić zimnego piwa, a nie przedzierać się przez te chaszcze. Ten domek jest przestraszny, już się go boję. Nie lubię go. Wystraszyła mnie ta pani. Patrzcie, widzicie? O ty kurwo, o kurwa. <laughs> Ptaka się wystraszyłem jakiegoś. Boże święty. Ty, ale nie spodziewałem się ciebie tutaj, nie? <laughs> Ja cię kręcę, śmierdzi z tego, ale dobra, <laughs> dobra. No śmiesznie, śmiesznie. Tak to jest właśnie. Co dalej, co dalej? Tutaj zaraz dojdziemy do cudownego miejsca, w którym zostało urwane 60... A co to? Grzyb? Grzybek. Tutaj macie namiot. Tu jest niefajne miejsce, nie lubimy go. Tam są pieniądze nasze w wodzie, więc szkoda. Czemu się odpalam dopiero pod wieczór? Ej, to jest taka zmiana po prostu. Przyszedłem tutaj, to odkleja była i nie chciało mi się nic. Przestałem w ogóle nagrywać i <laughs> dlatego nie nagrałem brania szczupaka. A teraz? Teraz mnie rozsadza energia. A to myślę dlatego, że tam już nie ma tylu ludzi. A tak to było narąbane, jak przyszedłem, to mi się trochę dziwnie gadało do kamery. Idziemy tam, gdzie byliśmy. I rzucimy sobie jeszcze kilka razy. Wiem, trochę Resident Sleeper. Ale czego możecie oczekiwać od polskich wód? Jeszcze nie w jakichś okolicach, gdzie jest ich narąbane, tylko w takich, gdzie naprawdę <laughs> ja, żeby tutaj dojechać, to muszę jechać 40 minut. A nie mieszkam w jakimś nie wiadomo jakim zadupiu. Po prostu. Po prostu tak jest. Daleko wszystko, nie ma tego dużo w mojej okolicy. Więc trzeba się cieszyć z małych rzeczy, tak? To jest to miejsce? Tak, dobra, dobra. Podoba mi się. Przyjadę tu, będę tu łowił 5 godzin w jednym miejscu. Krzesełko sobie postawię i wyrąbane. A i to był błąd. To popełniłem błąd w tym momencie. Ponieważ tu się tak strasznie wszystko roznosi. Co ty robisz? Co się stało? Ej, co jest? Czemuś tak zrobiło śmiesznie? Czemu był taki dźwięk jakiś? Dobra, teraz... Nie, no jeszcze. Co jest? O. Ty. Nie. Co jest? Coś tak wcięło. O, dobra jest. O, nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Nie wiem, co się stało, ale ważne, że nie mamy przynęty w zaczepie. Dobra, mopki, na pomościk idziemy. Zmieniamy przynętę i do domu. Nie wiem, która godzina, która jest godzina? Za 9:20. Ja nie mam dzisiaj tyle czasu, tak jak mówiłem. Ja chcę zimne piwo dzisiaj. Zrelaksować się. Na chillerce. Ze znajomymi posiedzieć. I ta woda tak śmierdzi tutaj. Naprawdę tragicznie. Patrzcie w ogóle, co mi się stało od kasta. <laughs> Skóra mi schodzi z kciuka. O. A.
No właśnie czuję, tak myślałem. Przepraszam, nie wiedziałem. Myślałem, że pan tam w prawo ma rzucone, bo przedtem tam widziałem rzucone w prawo.
No tak, ale jest wieczór, więc cały zestaw postawiłem tam pod korzeń.
Tak. Tak, no. Nie wiedziałem, no przepraszam bardzo, przepraszam. Mogę panu to zwinąć i wrzucić tam do wody, albo jak chce, to pan może to zwinąć, ja sobie to przeciągnę przez te lilie, bo ja to wszystko zerwę. A pan na metodę, czy na co?
Na wątrobę.
To niedobrze. Nie chciałem, kurde, no nie wiedziałem, że ma to tam rzucone. Przedtem rzucał w prawo. Kurde, no zazwyczaj jak jest taka sytuacja, to się pytam, gdzie ktoś ma rzucone, nie? No ale... Nie wiem. Unlucky. Zwinął pan już? Okej, dobra, przepraszam jeszcze raz. Dlatego nie lubię w piątki na ryby jeździć. Bo jest masa tych wędkarzy. No nie wiedziałem, no myślałem, że mam w prawo rzucone, no. Co zrobisz? Jak nic nie zrobisz. Przeprosiłem. Ciebie nie chcą. To jest fajne. Dobra, ziomeczki. Ja na dzisiaj kończę już łowienie. Za dużo się nie działo. Dzisiaj w sumie to tak. Jeden szczupak złowiony, urwany jerk i zahaczony zestaw pana. No cóż, zdarza się niestety. Dzisiaj jest piątek, to nie jest dobry dzień na ryby. Siedzę nad tą wodą, słucham muzyki. Za dużo ludzi, czuję się jak na komercji trochę, nie wiem czemu. Ja to bym chciał mieć takie dzikie jezioro, gdzie nie ma nikogo, to sobie sam łowię. Ale dam wam spoiler. Uwaga. Spoiler alert. Kto został do końca, ten będzie wiedział. Jadę we wrześniu do Szwecji. I też tam będę nagrywał materiały. Z tego będzie, myślę, masa materiału. No mam nadzieję, że coś tam złowimy, a nie będzie wstydu. I nic tam nie wyciągnę. Jadę tam z tatą, więc może być ciekawie. Dobry.
Dzień dobry.
Jak tam?
Mieliście jakieś brania?
A, szczupaczek jeden.
Aha, na spinning, nie?
No, tak to bez szału, jeden szczupaczek. Za dużo się nie działo. A pan? Czy pan...
Nic, no ja przyjechałem może przed szóstą, także na razie nic, coś tam drobnego, ale...
Okej, no dobra. To nic, no to powodzenia.
Nawzajem.
Dziękuję. No, ale tak jak mówię, będzie Szwecja na tym kanale. Więc to coś czuję, że to będzie grubo, nie? Że to będzie rozpierdol tak zwany. Ale nie zapeszam, więc zobaczymy. Także tak, dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. To będzie raczej krótki odcinek, tak zakładam, że jeżeli go dodam, to będzie taki króciutki, szybki, zmontowany, jakieś najważniejsze momenty, 15-20 minut maksymalnie. Dobra, to co? Widzimy się w następnym odcinku. Miejmy nadzieję, że będzie trochę więcej się rzeczy działo związanych z rybami. Tu koszą, kurde.